Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa. Noce Kościołów.
Witam serdecznie. To zawsze.
Święta Maryjo, Święty Jan Chrzcicielu, Wysłanniku Boży.
Na wstępie o powstanie, ponieważ za chwilę odegramy hymn Wrocławia, później hymn państwowy.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Lwowska Szkoła Matematyczna, piesze pielgrzymki do Częstochowy, bunt, modlitwa, czasem brak wiary, bardzo gęste życie artystyczne i akademickie. Skomplikowana i zwielokrotniona myśl wokół układającej się po wojnie tożsamości Wrocławia. Każdy z obecnych, a najmocniej dziś nagradzani, dołożył część siebie do tej, jak sądzę, domkniętej w dekadzie Solidarności tożsamości. Mam nadzieję, że twórczej, otwartej i opiekuńczej. Jest tak wiele aspektów tych zmian, że nie sposób ich wymienić. O dwóch chcę jednak powiedzieć. Pierwszy ma znaczenie kulturowe, drugi cywilizacyjne. Oba mogą być dobre dla Wrocławia. Mogą, acz nie muszą. W przyszłym roku, roku Europejskiej Stolicy Kultury, otworzymy we Wrocławiu Muzeum Pana Tadeusza. Efekt pracy Ossolineum wokół rękopisu jednej z najwspanialszych relikwii piśmiennictwa polskiego. To pierwsza z owych zmian. Współczesne technologie wywołały w nas, to druga z owych przemian, raczej cywilizacyjna, tęsknotę za prostszym rozumieniem demokracji, wielokrotnie bardziej bezpośrednim, przynajmniej w deliberatywnym znaczeniu. To dobry objaw. Dobry, jeśli będziemy umieli uczynić go dobrym narzędziem, narzędziem ku byciu razem, uwspólnianiu. Proszę zatem, aby oba prądy, o których dziś mówię, charakteryzowały się życzliwością, otwartością, tolerancją, chęcią współpracy. Ja taką otwartość deklaruję i bardzo staram się okazywać. Proszę, aby, co nie wyklucza przecież krytyki, tego rodzaju życzliwość charakteryzowała wszystkich chcących rozmawiać o Wrocławiu. Niech zatem kierują nami i racja, i życzliwość. Uczyli mnie tego także obywatele, dziś stający się honorowymi obywatelami Wrocławia.
Proszę Państwa o powstanie. Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek Kapituły Orderu Odrodzenia Polski za wybitne osiągnięcia w pracy samorządowej, za zasługi na rzecz społeczności lokalnej, Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski odznaczony zostaje pan Grzegorz Czesław Roman. Złotym Krzyżem Zasługi odznaczona zostaje pani Elżbieta Anna Góralczyk.
Na wniosek wojewody dolnośląskiego za zasługi na rzecz ochrony ładu przestrzennego Złotym Krzyżem Zasługi odznaczony zostaje pan Adam Grel.
Otóż na tablicy owej również moja cegiełka, która przyczyniła się do odbudowy Polski, będzie się liczyć. Były to słowa Waleriana Pańko i te właśnie chciałbym zadedykować wszystkim tym, którzy dzisiaj uzyskali odznaczenia, dlatego że ich cegiełka liczyła się w odbudowie Polski, jak i miała przemożny wpływ na odbudowę Wrocławia i doprowadzenie go do obecnej świetności. Serdecznie gratuluję.
Tytuł Honorowego Obywatela Wrocławia będzie przyznany dzisiaj dwóm ważnym postaciom wrocławskiego kościoła i Wrocławia lat 80. Oba życiorysy są jednocześnie trochę bliźniacze, trochę wzajemnie się uzupełniają. Obydwaj współtworzyli przestrzeń wolności i prawdy we Wrocławiu. Obydwaj darzyli się przyjaźnią, a tworzone przez nich środowiska kształtowały Wrocław zarówno lat 80., czasu przełomu, jak i nasze współczesne miasto. Ksiądz prałat Stanisław Orzechowski, Orzech, kapelan wrocławskiej Solidarności, duszpasterz wrocławskiej młodzieży, organizator pielgrzymek. Kto choć raz słuchał księdza Orzechowskiego, musi znać jego przesłanie, jak ważny jest solidny stół w każdym domu, jako podstawa wspólnych posiłków i rozmów, które budują rodzinę.
Urbis Wratislaviae decrevit ut titulo honorario Civitate Wratislaviensi donatus ornaretur reverendus prelatus Stanislaus Orzechowski. Cognomine Orzech vulge appellatus, autonomi liberi optificium collegi quod dicitur Solidarność preclarissimus apud Wratislavienses capellanus, eximus curator animarum Juventutis Wratislaviensis.
Ojciec Ludwik Wiśniewski, dominikanin, duszpasterz akademicki, wychowawca wielu pokoleń studentów i wrocławian, działacz opozycji antykomunistycznej. O charakterze laureata świadczy list adresowany do Edwarda Gierka z 1976 roku w obronie praw ludzi wierzących, który był listem przeciwko kłamstwu, którego bezkompromisowość zadziwiała odwagą. Nic dziwnego, że w tym czasie NRD-owska Stasi uznaje ojca Wiśniewskiego za jednego z najważniejszych polskich opozycjonistów.
Ornaretur reverendus pater Ludwicus Wiśniewski. Frater Sacri Ordinis Predicatorum Temrobis Rei Publicae Popularis Polonorum, perillustris curator animarum Juventutis Academiae, multos per annos preceptor egregius inventutis Vratislaviensis. Qui motus anticommunisti particeps omnibus viribus contendit, ut saeva illa hominibusque investa civitate forma imprugderatur.
Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa. Noce Kościołów.